Jak Państwo na pewno zauważyliście, tradycją w naszej bibliotece jest to, że w okresie sierpnia Powstania Warszawskiego jest u nas co rok wernisaż, wystawa poświęcona waszym, waszym dokonaniom. Ale jeśli pozwolicie, to nim powiem kilka zdań. Chciałbym Was serdecznie przede wszystkim powitać, że mieliście czas, zdrowie, że mogliście nas zaszczycić swoją obecnością. Kłaniamy Wam się nisko. Jest to dla nas honor i zaszczyt Was widzieć. To jest pamięć o Was i powiem Wam jedną rzecz, że ta pamięć będzie o Was zawsze żywa i zawsze będzie tradycją i ona na pewno nie zaginie. Kilka takich słów jest ważnych, o najważniejszych. To chodzi o patriotyzm, chodzi o niepodległość, chodzi o honor. To, co Wam, kochani, przyświecało podczas Waszej heroicznej walki. I za to Wam serdecznie dziękuję.
Obrazy, które są tu prezentowane na tym papierze, na tych planszach, są dokumentem naszej historii Powstania Warszawskiego. Żadna wyobraźnia ludzka, gdy czytam o zburzonym Starym Mieście, krakowskim Przedmieściu czy innych ulicach, to moja wyobraźnia nie jest w stanie tego odtworzyć, co gdy patrzę na te obrazy tutaj zawieszone. I to z tego tytułu wielkie dzięki dyrekcji naszej biblioteki. I ta coroczna wystawa niech przypomina ludziom, jak wyglądał dramat Powstania Warszawskiego. Był to wielki zryw i historyczny, i dramatyczny. To o tym musimy pamiętać.
Kombatanci przychodzą tu do tego budynku, do biblioteki, ponieważ Jak klub powstał dwadzieścia osiem, dziewięć lat już temu, to siedzibę miał właśnie tu, w tym, tej bibliotece, aż do dwa tysiące czternastego roku. Dopiero w dwa tysiące czternastym przenieśliśmy się dzięki burmistrzowi na większe powierzchnię do Bielańskiego Ośrodka Kultury na Goldoniego. Ja powiem tak, no, są dwie szkoły, bo nawet jak się spotykaliśmy z młodzieżą, teraz te spotkania z młodzieżą trochę no, skończyły się przez epidemię, ale może niedługo jeszcze będziemy w stanie się spotykać, to mieliśmy zadawane pytania, czy to powstanie to jest wielka klęska, czy wielkie zwycięstwo. W każdym zdarzeniu jest tylko jedna prawda prawdziwa, ale w tym przypadku to są obydwie prawdy. Było klęską, bo wiele ludzi zginęło, jak wiemy, prawie sześćdziesiąt tysięcy Polaków zginęło, a prawie dwieście tysięcy zostało wygrane na tułaczkę w Polskę. Jednak uważam, że to jest wielkie zwycięstwo, bo ja tylko przypomnę, że mieliśmy tuż po powstaniu, bo czwartego października w, w dzienniku Żołnierz wydawanym w Londynie opublikowano wypowiedź znanego publicysta i pisarza szwedzkiego Ture Nernera, który pisał, że, i to opublikowano, że bohaterstwo żołnierzy A K i ludności warszawskiej to nie było takiego w historii od początku świata, żeby taki któryś naród tak bohatersko walczył o swoją wolność. Mamy się z czego szczycić, będziemy tych, ale tych, co zginęli, będziemy szanować i będziemy zawsze, będą dla nas bohaterami.